Wypłata właśnie wpadła, całe trzynaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt złotych. Jako dwudziestoczteroletnia pielęgniarka z ośmioletnim doświadczeniem. Praca pracą, ale dzisiaj pora zabrać się za budżetowanie. Najpierw uzupełniam arkusz z moją wypłatą na ten miesiąc. Potem przechodzę do rachunków. Abonament za siłownię, gaz, świeczki zapachowe, Netflix oraz mieszkanie. Wyszło prawie dwa tysiące trzysta czterdzieści złotych. Rachunki to jak pacjenci, zawsze wracają. Kolejny krok to codzienne wydatki. Zakupy spożywcze, terapia psychiatryczna, masaż kręgosłupa i pośladków, nowy uniform. Razem dwa tysiące dziewięćdziesiąt złotych. W tym zawodzie regeneracja to inwestycja. Kolejny etap to oszczędności. Kurs online, jak nie denerwować się na pacjentów oraz poduszka finansowa. Razem dwa tysiące trzysta złotych. Wreszcie coś dla siebie, nie tylko dla oddziału. Na koniec zaglądam do zobowiązań. Rata za samochód oraz moje alimenty na Michała. Razem tysiąc złotych. I tak lepiej niż poprzedni miesiąc. Masz wrażenie, że ciągle coś płacisz, a na koncie i tak pustki? Ja też tak miałam. Kasa znikała, zanim zdążyłam się zorientować. Ale odkąd zaczęłam wszystko spisywać do arkusza, w końcu wiem dokładnie, gdzie uciekają moje pieniądze. Zostaw komentarz szablon, a podeślę ci ten arkusz.